Witam w kolejnym filmiku, w kolejnym odcinku Niedrogie perełki zapachowe. Przypominam, że jeżeli obraz jest ucięty, należy dać opcję pełny ekran. Wszelkie namiary na mnie są zawsze w opisie bądź w komentarzu. Można się do mnie odezwać na przykład mailowo, bądź na Instagramie, bądź na Fragrantice. Generalnie, jeżeli ktoś jest zainteresowany, od razu powiem jakąś odlewką w ramach mojej kolekcji perfumowej wyprzedaży, to oczywiście można się do mnie odezwać, chociażby na maila. Ja generalnie kiedyś czasami wstawiałam takie filmiki z tą ale wyprzedażą perfumową, ale rzadko to bywało, ale zawsze się można do mnie odezwać. Ja dużo rzeczy na przykład stawiam, chociaż nie zawsze jest to takie bardzo na bieżąco, na mój wątek na forum perfumowym. Dzisiaj przychodzę z rozwiązaniem zagadki, którą jakiś czas temu zadałam, podlinkuję może w opisie filmik, o którym mówię. Mianowicie było zgadywanie, który to zapach włoskiej marki, takiej powiedzmy eko, bio, marki Frais Monde, jest niedrogą perełką zapachową. I przechodzimy do rozwiązania. Tam chyba ktoś zgadł, jak dobrze kojarzę. Chociaż większość typowań było błędnych, bo chyba większość była odnośnie liści bananowca. Niestety one nie są trafione. Rzekłabym, że w ogóle niewyczuwalne są w tym zapachu, a mam zapachy, gdzie są niesamowicie wyczuwalne, typu Amarantine, Unikat, Penhaligon's czy też Aurore Nomade Different Company. Przepiękne dwa niszowe zapachy, które uwielbiam, po prostu, które są takimi perełkami naprawdę prawdziwymi. Generalnie piżmo zjadło te liście chyba bananowca w tym zapachu. Zaraz przejdę do rozwiązania zagadki. Ową perełką jest migdał z granatem, jeżeli chodzi o nazwę. Jest to woda do ciała, czyli to jest ta wersja w tych takich dużych flakonikach. I powiem szczerze, że do tej pory to jest chyba mój trzeci zapach w formie takiej wody do ciała z marki Frais Monde, czyli takiej bardziej wody pielęgnacyjnej też przy okazji. Generalnie wydaje mi się, że one lepiej wypadają niż te zapachy wody, wody toaletowe. Mam jeszcze dwa olejki, zobaczymy jak one będą wypadały. Mam figę oraz czarną perłę. Ten zapach jest przepiękny. Ma wyczuwalny granat w takim iście niszowym stylu, takim bardziej takim yy, chropowatym, drzewnym, takim stylu właśnie chociażby granatu z kadzidłem, z drzewnościami Gandini, czy też yy, granatu właśnie z Jo Malone, czy też z Jenny Glow. Yy, taki bardziej przybrudzony. Ten migdał nie jest jakiś tutaj mocno wyczuwalny, znaczy w sensie, może inaczej, yy, on po prostu yy, nie jest aż tak znaczący w tym zapachu. Bardziej się ten granat z tą taką przybrudzoną drzewnością wybija i, i w sumie dobrze, bo migdał w takim wydaniu włoskim mógłby tutaj po prostu zagrać zbyt takie osłodzone, że tak powiem, skrzypce. Może by to nie wypadło dobrze, chociaż generalnie uważam, że migdał jest świetnym motywem na, na przykład na zimę, ale niekoniecznie w takim bardzo wydaniu zasłodzonym. Ja mam swoje ukochane migdały, będzie filmik. I jeżeli chodzi o ten zapach, on tak naprawdę w pewnym momencie układa się tak bardzo drzewnie. I nawet ten granat jakby yy, bardziej wysuwa na pierwszy plan ten swój drugi taki właśnie niuans, czyli tą właśnie tą drzewność, taką właśnie chropowatość. I te drewna są bardzo w stylu, zaraz pokażę, którego pewnego niszowego yy, zapachu, który uwielbiam.
Otóż tego cuda pustyni marokańskiej Tauera. W takim dość zbliżonym klimacie też jest na przykład White Plumage marki niszowej Francesca Dell'Oro. Także po prostu świetna perełka z tym Frais Monde. A propos Tauera, miałam różne zapachy. Aktualnie w kolekcji pozostanie chyba tylko ten. Róże z malinami postanowiłam wystawić. Także dziękuję.